Jan Wcisło, firma Intermag. Drodzy Państwo, znajdujemy się w gospodarstwie Przemysława i Magdaleny Szatanów w miejscowości Długie, w zagłębiu uprawy papryki. W tym gospodarstwie już od paru lat stosujemy nasze rozwiązania mikrobiologiczne. Te rozwiązania mikrobiologiczne polegają na stosowaniu poszczególnych produktów mikrobiologicznych. Największy problem na tym terenie to oczywiście potocznie nazywane uwiądy. Spowodowane są one poprzez choroby odglebowe typu Fusarium, Verticillium, ale także przyczyniają się do tych chorób szkodniki, czyli nicienie. I nasze produkty mają na celu ograniczenie presji ze strony zarówno nicieni, ale także chorób odglebowych. Dlatego też mamy kilka produktów. Pierwszym produktem, który stosujemy już w trakcie produkcji rozsady, to produkt Bactim Radinet. Jest to produkt mikoryzowy, który ma na celu intensywną rozbudowę systemu korzeniowego, przez co roślina jest bardziej odporna na wszelkie stresy w momencie przesadzenia na miejsce stałe. Wiadomo, oczywiście również dobry system korzeniowy powoduje to, że roślina lepiej pobiera wodę i składniki pokarmowe, więc wykorzystujemy te nawozy, które puszczamy przez system fertygacji. Produkt Bactim Receptor jest to właśnie produkt ukierunkowany pod kątem ograniczenia presji ze strony nicieni. Tutaj największe szkody w uprawie papryki powoduje nicień pod nazwą kuzak, który to uszkadza młodą roślinę, młody system korzeniowy, nakuwa go i tym samym powoduje pogorszenie, może nie tyle pogorszenie, ale powoduje to, że łatwiej czynnikowi chorobotwórczemu wniknąć do systemu korzeniowego. Czyli można powiedzieć, im więcej nicieni mamy w glebie, tym większe prawdopodobieństwo, że wystąpią nam choroby odglebowe. Bactim Receptor stosujemy w dawce od 2 do 4 kg na hektar. Ja proponuję dwa puszczenia przez system fertygacji. Pierwsze puszczenie to krótko po przyjęciu się rozsady w miejsce stałe w dawce 2 kg na hektar. Drugie puszczenie tego produktu też przez system fertygacji około 30 dni od pierwszego puszczenia.
Ostatnim produktem, który polecamy pod kątem ograniczenia presji ze strony chorób odglebowych, to produkt Bactin Fertimax, zawierający m.in. bakterie i trichodermę. I ten produkt stosujemy w dawkach po pół kilograma trzykrotnie, tak żeby w całym cyklu uprawy zamknąć się w tej dawce 1,5 kg. Oczywiście możemy również ten produkt stosować częściej, w mniejszych dawkach, tak aby on w sumie również w okresie produkcji osiągnął dawkę 1,5 kg na hektar.